Medytacja Ogrody Wszechświata. Już za chwilę weźmiesz udział w medytacji prowadzonej Ogrody Wszechświata, w której doświadczysz autentycznego oraz zintensyfikowanego połączenia ze swoim przewodnikiem oraz kolektywną grupą uczestników live'a. Odnajdziesz spokój, harmonię oraz połączenie z wyższym ja. Pozwól sobie doświadczyć tego procesu, dzięki któremu naoliwisz swoje baterie energetyczne oraz wzmocnisz oraz ukierunkujesz swój przepływ z energią uniwersum. To jest Twoje 20 minut z własnym ja, które zawsze wie, co dla niego jest najlepsze i najwłaściwsze w danej chwili. W tym właśnie momencie otworzymy kolektywną przestrzeń na dar życia, aktywizując oraz podnosząc swoje wibracje do częstotliwości Matki Ziemi. Poproszę Cię teraz, abyś dobrała właściwą dla siebie pozycję, ułożył swoje ciało w wygodnym miejscu oraz zamknął oczy na czas tego procesu. To będzie Twoja i tylko Twoja chwila wytchnienia, połączona z pełnym wsparciem uniwersum, uniwersum, uniwersum. Kiedy już jesteś gotowy, gotowa, poproszę Ciebie, abyś wzięła 3 głębokie oddechy, dzięki którym przekierujemy swoją uwagę do energetycznego miejsca spokoju. Miejsca, w którym czas i przestrzeń wzajemnie na siebie oddziaływują, wspierając się w twórczym akcie wzmacniania swojego potencjału. Weź teraz wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Twoje ciało energetyczne staje się lżejsze i mocniejsze. Twoje ego pozwala sobie na ten proces, dając czas duszy na odzyskanie tego, czego tak długo szukała: miłości, harmonii i spokoju. W tym bezpiecznym procesie przeniesiemy swoją świadomość do Ojca całej świadomości, czyli miejsca spotkania z naszym potencjałem oraz prawdziwym sensem istnienia. Twoje ciało staje się lżejsze i mocniejsze, wędrując szlakiem eterycznym w głąb miejsca, które zna i znało od zawsze. Miejsca, w którym czas i przestrzeń przenikają się wzajemnie, tworząc pełnię możliwości. Biorąc jeszcze jeden wdech i wydech, udamy się dalej i głębiej, płynąc w energii grupy. Rozejrzyj się dookoła i sprawdź, jak w pięknej, magnetycznej energii jedności udajemy się wspólnie w kwantową podróż. Jak wszyscy razem, a jednak osobno, jesteśmy iskrą głębszej całości, która tak samo i w ten sam sposób pragnie miłości. Rozejrzyj się dookoła i sprawdź, jak te piękne dusze wibrują ferią unikalnych barw. I kiedy tak bierzesz kolejny wdech I wydech. Podnosisz swoją świadomość wyżej, docierając do bram ogrodów Wszechświata. Pozwól sobie przejść przez te drzwi i wejść do środka. To spotkanie może być dla ciebie piękne, wzruszające i dogłębne. To spotkanie z twoim jestestwem oraz prawdą, która właśnie teraz może się unaoczniać w energii grupy i wraz z ich energią. Spójrz dookoła. Zobacz, jak piękne elementy krajobrazu wypełniają Twoją świadomość. Jak miłość i prawda prowadzą Cię w głąb Twojego obrazu, prawdziwej i oddanej wersji samej siebie. Rozkoszuj się i delektuj tym krajobrazem, pozwalając, aby to, co piękne, mogło wypełnić Twoje pole po brzegi. I kiedy tak kontemplujesz i obserwujesz swoje otoczenie, skup się na moment na swojej czakrze serca. Za chwilę wejdziemy w ten koherentny przepływ i połączymy z tym, czego pragniesz najbardziej. Poproszę Cię teraz, abyś pomyślała o swojej intencji i przeniosła ją wprost do swojego serca. Być może pragniesz zdrowia. Być może szukasz miłości. Być może pragniesz odnaleźć siebie.
Pozwól sobie, aby ta najprawdziwsza intencja wybrzmiała właśnie teraz, biorąc ponadczasowy wdech i wydech, wdech i wydech, wdech i wydech. Pięknie. Ogrody Wszechświata otulają cię ferią swoich barw, wzmacniając połączenie i otulając twoją istotę. I kiedy to się wydarza, na horyzoncie pojawia się twój przewodnik duszy, który właśnie na tym etapie życia wspiera cię i prowadzi. Spójrz na niego i zobacz, jakie dary dla ciebie przynosi. W czym chce cię dzisiaj wesprzeć? Za chwilę w miłości i przepływie otworzysz się na jego wsparcie i mądrość. Już za chwilę, kiedy weźmiesz wdech i wydech, twój przewodnik prześle ci światło miłości, regenerując oraz wzmacniając twoje baterie energetyczne. Poczujesz w pełni to, co znasz już od dawna. Prawdziwą, bezwarunkową miłość.
I kiedy jesteś już na to gotowy, gotowa, spójrz raz jeszcze na wszystkie piękne dusze dookoła siebie, które razem z Tobą uczestniczą w tym procesie. Spójrz na ten piękny ogród wszechświata, który swoją barwnością oraz miłością wypełnia całe Twoje jestestwo. Pozwól sobie właśnie teraz doznać tego momentu przepływu, wzmacniając i pogłębiając swój stan relaksu oraz łącząc się koherentnie z energią serca oraz kolektywu. Właśnie teraz wydarzy się ten proces miłości, a ty go przyjmij, biorąc najwspanialszy wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Ach, cóż to za piękne uczucie połączyć się z jednością wszechświata, odnaleźć to, czego jako ludzie zawsze szukamy. Porozkoszuj się chwilę tym uczuciem i wyślij miłość do siebie oraz wszystkich tutaj obecnych.
Bądź twórcą życia w obfitości oraz jedności. Robisz piękny proces dla siebie oraz dla świata. Weź wdech i wydech, wysyłając zielony płomień światła do swojej przestrzeni oraz wszelkiego życia. To niesamowite i piękne doświadczenie bezwarunkowej miłości. Wyraź wdzięczność za ten proces. Podziękuj swojemu przewodnikowi oraz grupie uczestników naszej ponadczasowej podróży. Podróży do ogrodów Wszechświata. Właśnie teraz, we własnym tempie, będziemy powracać na ziemię, witając w miłości i zgodzie swoje ego. Powracaj powoli, biorąc wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I kiedy będziesz już gotowy, gotowa, uśmiechnij się do siebie i podziękuj za uwagę, jaką obdarzyłeś, obdarzyłaś swoją duszę oraz wewnętrzne dziecko. Weź jeszcze jeden wdech I wydech. I otwórz swoje oczy. To był piękny i prawdziwy proces odzyskania połączenia z tym, co wymaga Twojej największej uwagi.